Turn right on West Cedar Street, then take the first left.
No, witajcie kochani. Odcinek czwarty z cyklu Beata jedzie i gada do telefonu o SynGAP 1. Także słuchajcie, jadę po kasie, GPS mi mówi, no to wiecie, musicie wybaczyć.
Turn left on South Silverball Avenue.
Jadę po kasie, więc mam pół godzinki, to coś tam nagram. Film z cyklu Beata jedzie, a tytuł jest Dobry SynGAP, zły SynGAP. O tak wymyśliłam. Zalety
Turn left on South Cuesta Avenue, then take the first right.
i wady diagnozy SynGAP 1. No i teraz sobie myślicie, a co może być dobrego w SynGAP 1? No ciężko mi powiedzieć, co jest dobrego w SynGAP 1.
Turn right at the stop sign.
Czekajcie, no bo GPS mi zawadza. No ale myślałam, myślałam, myślałam i wymyśliłam, co jest dobrego w diagnozie SynGAP 1 w perspektywie z innymi chorobami. To tak. Dostajecie diagnozę, macie SynGAP 1. No i się dowiadujecie, że wasze dziecko będzie niesamodzielne, będzie chore, jeżeli nie ma padaczki, to będzie miało prawdopodobnie padaczkę, opóźnienie się pogłębia z wiekiem, no i wszystkie inne rzeczy z tym związane. Także to jest diagnoza okropna, nikogo bym temu nie życzyła. Ja osobiście przeżyłam bardzo ciężko diagnozę mojej córki, która w tym czasie była jedynaczką, była moim pierwszym dzieckiem, jedynym i miała być jedyną, także ja rozumiem, że żałoba po żyjącym dziecku jest okropna.
3/4 of a mile, turn left on North Freeway.
No, to może temat też na inną pogadankę, ale dzisiaj chciałabym, słuchajcie, bo ja jadę, to musicie mi wybaczyć, bo czasami tak zamilknę na chwilę, bo jadę, rozumiecie? No, co jest dobrego w SynGAP 1? No, w porównaniu z innymi chorobami, wiecie, ja mam diagnozę już 3,5 roku i obsesyjnie się uczyłam przez te 3,5 roku, co to znaczy SynGAP 1, czym się objawia SynGAP 1, jakie są badania naukowe na SynGAP 1.
In 1/4 mile, turn left then turn left on Freeway.
Wszystko obserwowałam, czytałam, zapamiętałam i tak dalej, i tak dalej. Ja nie mam wykształcenia naukowego, absolutnie. Moje wykształcenie jest finansowe. Nigdy nie pracowałam w
Turn left at the traffic light, then take the ramp on the left.
żadnych naukowych niczym, także ja się na nauce w ogóle nie znałam. No ale no niestety, też
Take the ramp on the left I-10 West.
Życie nie wybiera i dostałam córkę z wadą genetyczną, także musiałam się trochę poduczyć. No to co? Najważniejsze w SynGAP 1 to jest społeczeństwo. My mamy społeczeństwo bardzo silne.
In 1.5 miles, take exit 56 on the right toward Grant Road.
Jak moje dziecko zostało zdiagnozowane, to było 600 dzieci na świecie, a obecnie mamy 1400, a tych dzieci jest tysiące. Tylko one są nieodnalezione, niezdiagnozowane albo w ogóle zagubione. To od razu przy okazji apeluję do wszystkich, żebyście szukali dzieci. Szukali dzieci z SynGAP 1, jednoczyli się, no bo to jest bardzo ważne w naszych celach. No i co jeszcze? No to społeczność jest zgrana, społeczność jest zorganizowana i zarówno w Polsce, jak i za granicą, o czym wiele chorób marzy, bo jak zaczniecie żyć w tym świecie chorób rzadkich, w świecie niepełnosprawności, to jest zupełnie inny świat niż normalny świat. No przynajmniej dla mnie to jest zupełnie inny świat, którego w ogóle nie znałam i w ogóle nie miałam nic styczności, bo nikt u mnie w rodzinie nie chorował. Nigdy nie mieliśmy styczności z żadną niepełnosprawnością. Dlatego to jest bardzo, bardzo nowe, ciągle nowe dla mnie, ale jak patrzę po różnych grupach, po różnych chorobach, no to mamy dużo szczęścia, że po prostu jest ta choroba w ogóle jakokolwiek rozpoznawana, jako ultra rzadka choroba, ale jest cokolwiek, jakaśkolwiek opracowanie naukowe, cokolwiek jest na ten temat.
Lane, then take the exit toward Grant Road.
No i przede wszystkim mamy fundację naukową w Stanach, która już wydała 5 milionów dolarów na badania naukowe nad leczeniem SynGAP 1.
In 1.5 mile, turn right on West Grant Road.
No to jest bardzo cenne, bo zobaczycie sami, przekonacie się, że tak nie jest w innych chorobach. Może być na przykład w chorobie Dravet, która jest dużą chorobą. Może być w chorobie Angelman, jest dużą chorobą.
Turn right at the traffic light.
Dużo jest takich stowarzyszeń bardzo silnych, światowych, ale większość jest nieistniejących, dlatego że no tak jest, bo tych chorób jest po prostu bardzo dużo, a szczególnie teraz, jeżeli diagnostyka dogoniła
Continue on West Grant Road.
jakby medycynę i te diagnozy przychodzą. Także zobaczycie, że macie wielkie szczęście, mamy wszyscy wielkie szczęście w nieszczęściu, że to jest SynGAP 1, że cokolwiek jest wiadome o tej chorobie, o tej mutacji, chociaż nie wszystko, bo to jest nowa, bardzo rzadka choroba, ale cokolwiek jest wiadome i przede wszystkim jest gdzie pójść i co się dowiedzieć i No, trzymamy się razem, tak? Po drugie, i tutaj moim zdaniem najważniejsze, z czym się łączy właśnie organizacja i tak dalej, to jest leczenie. Leczenie SynGAP 1 jest możliwe i technologia do leczenia SynGAP 1 istnieje. <clears throat> To nie trzeba jakby, nie wiem, od początku wymyślać, jak to wyleczyć i tak dalej, tylko te technologie już istnieją. To jest mutacja jednogenowa, tak? Single gene mutation. I to jest bardzo ważne zrozumienie, że single gene mutation to jest, mamy w dzisiejszych czasach technologię na leczenie single gene mutation. I taką technologią, która przyjdzie do nas jakby najszybciej, która już w innych genach, tych takich jednogenowych mutacjach jak nasza, działa i to działa bardzo skutecznie, jest ASO. A ASO to jest po prostu, jak to działa? Masz jeden gen, pracuje dobrze, drugi gen pracuje źle, tak? Jest zepsuty, w ogóle nie pracuje, prawda? Jak u nas. <coughs> I ta metoda ASO to jest metoda, przy której jakby zmusza się ten dobry, normalny gen do wytwarzania więcej białka SynGAP 1 albo jakiegoś tam innego białka, które ten gen wytwarza, prawda? U nas SynGAP 1, białko jest SynGAP 1, mutacja jest SynGAP 1. No mamy szczęście, że mamy jakąkolwiek taką jeszcze nazwę SynGAP 1, to jest lepiej niż tam X0, coś tam, coś tam, coś tam, że w ogóle nikt nie zapamięta. No a my mamy, tak samo się nazywa choroba, tak samo się nazywa mutacja, także to też jest ważne. No i jest technologia leczenia, prawda? I na tym to polega. To jest zastrzyk, to są wlewy do kręgosłupa co kilka miesięcy, tam dwa, trzy, co, nie wiem, trzy może miesiące, co 3 miesiące mniej więcej, co kwartał. I no to jest terapia do końca życia, prawda? Ale to powoduje, że dobry gen wyprodukuje jakby podwójnie tego białka, prawda? No i takie jest założenie i to już jest jakby w badaniach klinicznych przy kilku chorobach, no takie na taką chorobę najbardziej znaną to jest chyba Dravet. Także no to nie jest jakby coś, co trzeba wynaleźć, trzeba, nie wiem, się na tym strasznie główkować. No oczywiście, że trzeba, no bo to jest, ale technologia jest, rozumiecie, o co chodzi. Technologia jest tego leczenia, więc mamy też szczęście, bo tysiące chorób w ogóle nawet nie ma ani technologii <coughs> leczenia, Ani w ogóle nikt o tym nawet nie myśli, bo po prostu genetyka jest skomplikowana, tak? To my mamy szczęście, że mamy single gene mutation, tak? Szczęście w nieszczęściu. Na przykład na takie choroby jak chromozomalne, jak zespół Downa i tak dalej, nie ma jakby perspektywy leczenia genowego na to. A my mamy. Także że jest się cieszyć. Kwestia po prostu kiedy i gdzie i kto dostanie, prawda? No to będziemy rozmawiać o tym, jak to zrobić, żeby nie tylko dzieci w USA, ale też dzieci na całym świecie dostały tą terapię ASO. No wiemy, że choroba SMA ma nie tylko terapię ASO dostępną w Polsce, ale również terapię genową. Dlaczego ja nie mówię o terapii genowej tak strasznie dużo, chociaż są badania terapii genowej, to znaczy zastąpienia tego złego genu nowym genem, tak jak w SMA mamy, tak, 1,9 milionów dolarów to kosztuje, ale to jest jedna terapia i masz z głowy, tak, to jest jakby terapia zastępcza genowa. Dlatego, że my jakby to jest w przestrzeni czasowej dalszej dla nas. To jest możliwe, oczywiście. Nie jest to takie proste jak w SMA, bo w SMA jest, ten gen jest po prostu mniejszy, sam gen. Nasz gen w SynGAP 1 jest większy, no i ciężko po prostu to jakby ten gen zainstalować nowy, tak, no, w człowieku. No, ale oczywiście to jest możliwe i na tym są badania przeprowadzane, ale no, mi konkretnie zależy na czasie, tak samo dla Was powinno zależeć na czasie. I pierwsza terapia, która rzeczywiście współpracuje i działa na przyczynę choroby, to będzie terapia ASO. Możecie sobie o tym poczytać. Terapia genowa przyjdzie później. No na pewno jak u nas w Polsce, na pewno w czasie życia wszystkich dzieci ta terapia genowa, zastąpienia genu, mi się wydaje, że ona w czasie życia wszystkich dzieci będzie i będzie dostępna, tylko że to może, mówię, może być 10 lat, ja tego nie wiem, może być więcej, bo to nie jest takie proste, oczywiste. Rzecz oczywista. Więc mamy szczęście, że mamy SynGAP i mamy perspektywę leczenia, bo większość chorób, nie wiele, tylko większość chorób nie ma w czasie, na dzień dzisiejszy perspektywy leczenia. Ja nie mówię, że nie ma perspektywy w ogóle leczenia, tylko mówię, że na dzień dzisiejszy tej perspektywy nie ma. No to wyobraźcie sobie, żebyście dostali diagnozę dzisiaj, a jest 3 osoby albo 5 osób na świecie.
I nie ma z kim rozmawiać, i nie ma z kim komu się poradzić, i nie ma w ogóle. No i co byście zrobili? No bo ja nie wiem, co ja bym zrobiła. Czy ja bym zaczęła fundację? Pewnie nie. Czy. No, to jest po prostu jakby. No, rozumiecie, o co mi chodzi. Także SynGAP 1 jest dobrą chorobą i złą chorobą. Złą chorobą, bo jest tragiczna w objawach i skutkach, a dobrą chorobą, że jest po prostu perspektywa leczenia. Jest silna społeczność i jest globalna społeczność. Ja to się ogólnie czuję, że ja mam teraz przyjaciół na całym świecie. Nie tylko w Polsce i w Stanach, no bo ja się urodziłam, wychowałam w Polsce, ale również w Australii, w Niemczech, Estonii, Francji, no wiecie. Wiele, wiele przyjaciół w wielu krajach, których i nas łączy jeden cel, nasze dzieci i dobro naszych dzieci, i leczenie naszych dzieci, i zrozumienie siebie nawzajem. Także to są dobre aspekty SynGAP 1. Mam nadzieję, że trochę Was pocieszyłam, <coughs> nawet tych, którzy są nowi i jeszcze są w szoku diagnozy. Jak mówiłam, u nas to jest 3 lata po diagnozie. Nie wiem, czy do końca tak naprawdę ktokolwiek z nas pogodzi się do końca z diagnozą i czy jakoś to przestanie kiedyś boleć ta diagnoza. No nie wiem, wydaje mi się, że nie. Ale dla tych nowych, co jesteście, no to obiecuję Wam, że lepiej jest, jak się zaangażujecie w działanie, poznacie ludzi, którzy coś tam robią dla wspólnego celu, zaangażujecie się, przerobicie tą żałobę i ujrzycie jakby te dobre strony SynGAP 1 jak najszybciej, bo to będzie dla Was jak najlepiej przede wszystkim. Lżej Wam będzie żyć z chorobą. Także, no nie wiem, co jeszcze. Co jeszcze, co jeszcze? No na razie 14 minut, 15 minut. Dobra, zadawajcie pytania jak coś, ale to jest moja perspektywa, dlaczego SynGAP jest dobry. No, pa, pa.